Wesel się, Królowo miła, bo ten, któregoś zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, więc siłę pomoc ześlij nam, jednemu w Trójcy Władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami.
Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Słuchajmy się w kolejne nasze majówkowe rozważanie, dzisiaj zatytułowane Rodzina na ołtarze. W powołaniu człowieka zawarte jest wezwanie: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Maryja, obdarzona pełnią łaski, zdobyła świętość tej miary, że jest pierwsza po Bogu, córka Boga Ojca, matka Syna Bożego i oblubienica Ducha Świętego. Poślubiona Józefowi, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienna za sprawą Ducha Świętego. Razem z Józefem stworzyli rodzinę jako miejsce dla Słowa wcielonego.
Jezus, Maryja i Józef razem stanowią świętą rodzinę, która oprócz roli w dziele zbawienia stała się ikoną dla innych rodzin. W rodzinnym Nazarecie zrealizowali powołanie do świętości. Jakkolwiek byli święci i żyli pod jednym dachem z Bogiem, to nie byli wolni od codziennych zmartwień i trudności. Józef i Maryja pracowali dla Boga, z Nim dzielili wszystko i ofiarowali Mu swoją codzienność. Święta rodzina była tak zwyczajna, że postrzegano ją jedynie w kategoriach ziemskich, co uwidoczniło się podczas wystąpienia Pana Jezusa w synagodze Nazaretu. Syn Józefa i nic więcej. Świat niestety nie ma busoli do odczytywania nadprzyrodzonego charakteru życia i o ile nie kieruje się wiarą. Kto odrzuci prymat Boga, musi się zagubić w rzeczywistości ziemskiej, która poza doczesnością nie zna ostatecznego celu. Różnorodność współczesnych rodzin pokazuje, jak wygląda życie pozbawione nadziei na wieczność. Dlatego świat, a konkretnie młodzi ludzie, potrzebują wzoru rodziny, ideału wspólnoty dwojga opartej na miłości i otwartej na życie, żeby łatwiej realizować swoje zadanie. Beatyfikowani zostali już rodzice świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Rozpoczął się też proces beatyfikacyjny rodziców świętego Jana Pawła II, a niebawem dokona się w Polsce beatyfikacja całej rodziny Ulmów, rodziców w łączności z siedmiorgiem dzieci. Kościół wychodzi naprzeciw ludzkim potrzebom i wskazuje konkretne przykłady rodzin, którym udało się przejść przez życie w stylu, jaki odpowiada kanonom świętości. Te zaś są niezmienne od zarania. Dobroć serca, miłość Boga i bliźniego, wyrażona czynami i siła ducha, czerpana ze źródła łaski, jakim są święte sakramenty. Świętość nie zależy od jakości czasów, w których się żyje, bo trudności związane z niesieniem krzyża są wpisane w drogę zbawienia. Jest to raczej wewnętrzny imperatyw, który osoba przyjmuje za regułę życia i według niej postępuje.
Czy Józef i Wiktoria Ulmowie mieli swoją receptę na świętość? Nawet jeżeli taka myśl przyświecała ich codzienności, to na pewno nie była to głównym staraniem, ale niejako skutkiem ubocznym życia, jak Pan Bóg przykazał. Wrażliwość serca podpowiadała im, co jeszcze można zrobić, komu pomóc, kogo pocieszyć czy nakarmić. Miłość ze znamieniem ofiary wyzwalała ich od duchowego lenistwa i ucieczki od trudnych zadań, aż w końcu doprowadziła do heroicznego aktu oddania życia. Czy idąc na śmierć myśleli o drodze na ołtarze? Chyba im to nawet nie przyszło do głowy. Bardziej myśleli w kategoriach, co Bóg da, to będzie. Dopiero po niemal 80 latach od tragicznej śmierci detale życia ułożone w mozaikę ukazują, z jakich trudów i radości było utkane ich życie. Jak ora et labora przeplatały się wzajemnie modlitwa i praca każdego dnia od nowa, aż po ostatni świadomy akt woli, bądź wola Twoja. A teraz woli Boga i Kościoła 10 września 2023 roku w Markowej cała rodzina zostanie ogłoszona błogosławioną. Zostały nam ostatnie dni oczekiwania, czas na poznanie ich życia, a może też prośba o wyjątkową opiekę i pomoc dla siebie i swojej rodziny.
Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata.